Na początku chciałbym wszystkich serdecznie powitać i pozdrowić. E, to, no wiadomo, tutaj kilka razy już się ścigaliśmy. Dwa tygodnie temu byłem tutaj na Mistrzostwach Świata Federacji J S B I. E, Akwen bardzo fajny. Cóż mogę powiedzieć, potrenowaliśmy troszeczkę. E, dzisiaj był bardzo trudny akwen z tego względu, że było duże zafalowanie, ale zawodników w tej klasie było chyba z jedenastu, także uważam, że zawody były bardzo udane.
Pierwszą eliminację Mistrzostw Polski skuterów wodnych mamy za sobą. Najważniejsze, że odbyła się bez wypadków, bez kolizji na wodzie, bo bezpieczeństwo na zawodach jest najważniejsze. Pogoda nam dopisała, chociaż rano się tak słabo wyglądało, ponieważ padał deszcz, ale później pogoda pozwoliła dokończyć zawody szybko, sprawnie i tak jak mówiłem, bezwypadkowo.
Było fajnie, super.
Za którym razem?
Za każdym. Każdy bieg jest coraz lepszy. Tor prosty, szybki, konkurencja ciężka. Co widać po pucharach, pierwszego miejsca nie ma. E, towarzystwo super.